Hej.
Hej, hej!
Weszła właśnie nowa zdrapka, której nie drapaliśmy jeszcze. I zrobiliśmy sobie znowu bitwę z Kamą. Ja dokładam do swojego zestawu Jadę do Vegas, a Kama dokłada bonus 7. Sprawdźmy, kto będzie miał lepszy wynik.
Dodatkowe zdrapki to są dzisiaj nasze pocieszacze w razie pustych walizek. Także zaczynamy zabawę!
To ja się wypchnąłem pierwszy, bo ja będę miał pełne walizki. I szukamy wygrywających liczb oraz walizki. Walizka nic nie mnoży, ale za to ma przypisaną kwotę. Numerek 29 i szukamy. 47, 14, 23 i 32. A nasze liczby 56, 55, 33, 27, 37, 29, 16, 31, 54 i 17. Pierwsza pusta. Lecimy z drugą. Numerek 41 i szukamy. 51, 35, 19 i 32. A mamy 45, 44, 22, 37, 29, 13, 56, 26, 34 i 11. Jednak mam walizki puste, ale to może bez walizek chociaż do Vegas pojedziemy. Szukamy czarnego dolarka i zielonego dolarka i numerek 10. I lecimy. Na dzień dobry, czarny dolarek.
Palma, kwiat, tref, biedronka, piłka, róża, kolejny dolarek, piłka, kolejna piłka, ananas, trzeci dolarek, kier, czwarty dolarek, ja już jestem pocieszony, piąty dolarek, śliwka, gwiazda, garnek i garnek. To lecimy po kolei. Pierwszy dolarek, dyszka. Drugi dolarek, dyszka. Trzeci dolarek, dyszka. Czwarty dolarek, dyszka. I piąty dolarek, dyszka. 50 zł.
Nice.
Elegancko. Kontrolne. 3 razy E. Kama, jedziemy do Vegas. Ode mnie to tyle. Zapraszam panią Zdrapę.
No i Michu już pakuje nam walizki do Vegas. A ja teraz się zabieram za swoją robotę. Ciężko mi będzie go przebić, ale spróbujemy. I walizka pieniędzy z numerkiem trzecim. I szukamy wygrywających liczb albo walizki. Oby pełnej. I mamy 35, 17, 22 i 58. A tutaj 24, 48, 44, 11, 14, 46, 39, 41, 31 i ostatnia liczba 26. Tutaj pusto, więc kolejna walizka z numerem 47 i jedziemy. I wygrywające liczby 39, 42, 46 i 52. A mamy 48, 19, 37, 35, 34 i drugi rządek 53, 45, 24, 22 i 14. Tutaj również walizki puste. I czas na ostatnią zdrapkę w dzisiejszym programie. Jest to bonus 7, numerek 7, plik albo siódemka. I teraz, aby pokonać Micha, bym musiała mieć co najmniej 7 dyszek w tej zdrapce. Także jedziemy. I zaczynamy od kawy, dalej cytryna, palma, karta, gwiazda, narty, <clears throat> arbuz, zegarek, awokado, ananas, słonko, kwiat, diamenty, plecak, rower, perła. Już coraz mniejsze szanse mamy. I tutaj wiśnie, chmury, klips i na koniec podkowa na szczęście. To podkówka na następny draping, bo tutaj zdrapeczka jest pusta. Także teraz podsumowanie.
W dzisiejszym podsumowaniu ja z 5 dyszkami jadę do Vegas, a Kama idzie z pustymi torbami.
Z pustymi walizkami. I takie jest właśnie zakończenie, że walizki dzisiaj wszystkie okazały się puste. Bonus 7 też nam nie pomógł, ale Michu wjadę do Vegas wydrapał całe 5 dyszek, więc calutki wkład naszego drapingu się zwrócił, a jeszcze dyszkę nam wzbogacił. Także
My dzisiaj dziękujemy Wam. Pamiętajcie o łapkach, o subskrypcjach. Piszcie komentarze, bo lubimy je czytać.
a tymczasem bardzo Wam dziękujemy za wszystkie subiki, za komentarze, za lajki, za to, że jesteście i za to, że nas oglądacie. Także żegnamy się teraz z Wami. Pamiętajcie, że jutro tu wracamy. I do następnego, kochani.
Pa!
No to pa!